Dwayne Douglas Johnson, znany jako The Rock, pochodzi z Kalifornii, gdzie urodził się drugiego maja siedemdziesiątego drugiego roku. Ma sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i waży ponad sto piętnaście kilogramów. Ten charyzmatyczny aktor nie jest może klasycznym kulturystą, ale ze względu na swoje podejście do życia, uczciwy trening i świetny charakter zasługuje na miejsce w naszym cyklu. Na pierwszy rzut oka widać, że The Rock ma egzotyczne korzenie. Jego matka pochodzi z plemienia Samoan, które należy do Polinezyjczyków. Jego dziadek i ojciec byli znanymi zapaśnikami. Peter Maivia o pseudonimie High Chief oraz Rocky Johnson miał bardzo bliskie relacje z matką, ponieważ jego ojciec często wyjeżdżał na zawody, dlatego był jedynym wsparciem. W swoim ojcu znalazł sportowy wzór do naśladowania, w którym widział dyscyplinę, wstawanie wcześnie rano i uczciwe treningi. The Rock spędzał dużo czasu na siłowni, ale i tak nie udało mu się uniknąć problemów. Podobnie jak w filmie Pain and Gain, w którym wystąpił, miał wiele problemów, głównie bójki, kradzieże, ale także wyłudzenia pieniędzy. Był nawet dziewięć razy aresztowany i trafił do więzienia. Swoją karierę złego chłopca kontynuował w szkole, gdzie miał zatargi z nauczycielem. To jednak niespodziewanie zaproponowano mu, aby wstąpił do drużyny futbolu amerykańskiego. Dwayne zaczął odnosić sukcesy w futbolu, a nawet uniwersytet w Miami pozwolił mu grać jako jedynemu nowicjuszowi, co doprowadziło do otrzymania stypendium. W szkole poznał również Dani Garcia, z którą się ożenił. W chwili obecnej nie są już jednak razem. Po szkole nadal grał w futbol, a nawet dołączył do reprezentacji Kanady jako liniowy. Jednak po kontuzji barku został zwolniony i musiał szukać innej drogi. Tutaj pojawia się suma siedmiu dolarów. Nie miał przy sobie nic więcej, kiedy rozpoczął swoją nową karierę jako wrestler. Odniósł sukces i wystąpił nawet w grze na PlayStation. Zdobył szesnaście tytułów oraz pokonał gwiazdę W W F Undertakera. Jego popularność w W W F przyniosła mu pierwszą rolę aktorską. Zaczęło się od małych kameralnych scen w serialach. Dzięki filmowi Mumia, gdzie zagrał Króla Skorpiona, otrzymał pełnometrażowy film Król Skorpion. Film ten przyniósł mu pięć milionów dolarów. The Rock wystąpił w ponad trzydziestu filmach, takich jak Doom, Plan Gry, Szybcy i Wściekli, San Andreas, Jumanji, Baywatch i wiele innych. Jeśli macie swój ulubiony film, w którym wystąpił, dajcie znać w komentarzach. Mimo że The Rock ciągle ćwiczy, najbardziej musiał przygotować się do filmu Herkules. Kiedy grasz syna Boga, prawdopodobnie powinieneś tak wyglądać. Jeśli chcesz wyglądać jak półbóg, powinieneś wstawać jak The Rock o czwartej rano i mieć pięćdziesiąt minut cardio. Następnie powinieneś trenować przez kolejne dziewięćdziesiąt minut i powtarzać to wszystko przez pół roku i w końcu możesz grać Herkulesa. Nie zapominaj jednak o dwudziestodwutygodniowej diecie pełnej białek jaj kurczaka, ryb, płatków, ziemniaków, oczywiście mnóstwa warzyw, W przerwach między filmami The Rock ma również swój klasyczny plan treningowo-żywieniowy. Jeśli chcecie go zobaczyć, znajdziecie go na naszym blogu. Link znajdziecie pod filmem. W dwa tysiące czternastym roku nawet Muscle and Fitness ogłosił go człowiekiem stulecia. Jeśli podobał Wam się filmik z tym sportowcem, aktorem i inspirującą osobą, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie, napiszcie w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony film z jego udziałem. Linku Fitness Facts. Na razie, cześć.